Ma 7 lat i dwa marzenia: zostać paleontologiem i spotkać jednego z najbardziej znanych paleontologów na świecie, Jacka Hornera. Marzyciel to chory na ostrą białaczkę limfoblastyczną Kuba. Od niemal roku Fundacja Mam Marzenie usiłuje spełnić marzenie chłopca i już prawie się udało. Czego jeszcze brakuje, o tym Jarosław Kuś.
Tyranozaury.
O dinozaurach Kuba wie wszystko, może opowiadać o nich godzinami. Wie, kiedy i jak żyły, wie, co jadły, wie, jakie były duże.
Zaraz to znajdę.
Dinozaury pokochał, gdy miał 3 lata. Zaczęło się od smoka wawelskiego. Później były już tylko prehistoryczne gady. Rodzice kupowali mu modele i czytali o nich książki.
Pomogło mu to przeżyć pierwszą chemioterapię, ponieważ akurat jak miał 3 lata, wykryto u niego chorobę i poszedł do szpitala. Także jechaliśmy zawsze z pełnym zestawem figurek i z książkami o dinozaurach. I tak to trwa.
Niestety trwa też choroba Kuby, ostra białaczka limfoblastyczna. Chłopiec przeszedł już 2 chemie. W szpitalu trafiła do niego fundacja spełniająca marzenia chorych dzieci. I Kuba powiedział im, o czym marzy.
Marzę o spotkaniu z Jackiem Hornerem, to jest najsławniejszy chyba paleontolog na świecie.
That T-Rex was a predator.
To fragment programu prowadzonego przez Jacka Hornera. 60-letni paleontolog mieszka w Montanie. Znawcy tematu mówią o nim postać wybitna. Był konsultantem przy filmie Park Jurajski. Fundacja Mam Marzenie napisała mu o Kubie, a Horner odpisał.
Niespodziewane zareagował tak, że się też nie spodziewaliśmy tego zupełnie, ponieważ się zgodził. Bardzo entuzjastycznie się zgodził.
Kuba wie, że paleontolog, którego ogląda w telewizji, jest gotowy do niego przyjechać i zaplanował już spotkanie.
Będę tutaj sobie siedział i rozmawiał będę.
By marzenie chłopca mogło się spełnić i by spotkał swojego idola, potrzeba tylko jednego. Fundacja nie ma pieniędzy na bilet dla naukowca na samolot ze Stanów Zjednoczonych do Polski.
Wielki Tyrannosaurus Rex.
To polski Park Jurajski w okolicach Ostrowca Świętokrzyskiego. Jest tu 30 modeli dinozaurów. Dyrekcja parku ma propozycję.
Żeby spotkanie pana profesora Jacka Hornera z tym młodym naukowcem odbyło się u nas w parku, bo chyba trudno o fajniejszą scenerię.
Sceneria byłaby doskonała. Kuba nigdy tu nie był. Jack Horner, gdy tylko fundacja opłaci przelot, jest gotów przylecieć w każdej chwili.
Najbardziej marzę, żeby odkryć jakiś nowy gatunek.
Kuba marzy dalej, wymyśla kolejne pytania do wybitnego naukowca i czeka na spotkanie. Jarosław Kuś, Wiadomości.